Taką godzinę takiego coachingu zupełnie za darmo. Bartosz Wika, OKNARIO. Czyli jesteśmy już po konferencji WIKAkon1, tak? Miałem taki zamysł, żeby to było skierowane do młodych przedsiębiorców, czyli przygotowałem płyty CD. Na chwilę obecną wydaję około, myślę, że 5 do 7 tysięcy miesięcznie na samą kampanię Adwords. No i dotarliśmy do bardzo ważnego miejsca, czyli do opinii Google'a. Udało nam się, dotarliśmy na naszą konferencję, jest za 15 dziesiąta, także zaraz zaczynamy. Jeszcze taka fajna ciekawostka, bo zapomniałem marynarki, <laughs> ale udało mi się tutaj namówić kolegę Darka, który mi pomógł i ją przywiózł. Też nie było sztućców na początku, ale food design się spisał i dowiózł. Także mamy wszystko kompletne, mamy ekspres, mamy sztućce, mamy salę, zaraz będą się zbiegać, schodzić ludzie i zaczynamy. Seba jest gotowy, ja też. I zrobimy świetną prezentację, także Park Naukowo-Technologiczny w Poznaniu nam piękne miejsce tutaj pokazał i zaraz otworzymy sobie wejście. Chodźcie, chodźcie, zobaczymy sobie tą salę. Wow, wygląda tutaj naprawdę ładnie. To w tym miejscu dzisiaj się to wszystko zaraz zacznie.
W 2014 roku.
Aha, i w porządku wszystko? Cześć, witam Was wszystkich. Bardzo dziękuję, że przyjechaliście, przyszliście i możemy się zobaczyć. Co chciałem Wam powiedzieć na początek? Całe to wydarzenie zostało zainspirowane pewną osobą, która śledzi mnie na TikToku i pewnego razu zadzwonił do mnie pewien pan, który kilka lat temu zaczął pracę w branży podobnej do mnie, też budowlanej, też usługowej, ale co prawda nie okiennej, ale trafił na mój profil. Powiedział, że mu się bardzo spodobało mu, jak to prowadzę i czy mógłbym mu pomóc. Wtedy akurat z Sebastianem jechaliśmy na jakieś zlecenie nagrywać. No i miałem trochę czasu i zacząłem z nim rozmawiać. Rozmawialiśmy tak długo, 5, 10, 15 minut i w końcu mu powiedziałem, słuchaj, wiesz co, ja bardzo chętnie ci pomogę i zdradzę ci kilka moich wskazówek na to, jak to robię. I jak chcesz, to możesz przyjechać po prostu do Poznania, możemy się umówić, zrobić taką godzinę takiego coachingu zupełnie za darmo, w zamian za to, że po prostu, że mnie obserwujesz, żeby oddać tą wartość, którą ja dostaję od moich obserwujących. I taki był pewien pomysł, ale gdzieś tam dojechaliśmy, kończył się dzień, mówię, zróbmy to na większą skalę i spróbujmy zrobić coś większego, czyli takie małe wydarzenie. W związku z tym, że 26 listopada w zeszłym roku prowadziłem byłem mentorem na takiej konferencji Life Science dla młodych startupów i przygotowałem taką prezentację właśnie o tym i stwierdziłem, że mogę ją jakby powielić dla osób, które po prostu mnie obserwują. W zamian za to, że mnie obserwują, jeżeli mnie obserwujecie na różnych kanałach, a ich trochę prowadzę, to za to jeszcze raz bardzo dziękuję. No i zapraszam na prezentację Bartosz Wika, OKNARIO. Także zaczniemy od tego, od tytułu w ogóle, jak wyskalować swój produkt poprzez marketing internetowy, dlatego że ogólnie to jest, miałem taki zamysł, żeby to było skierowane do młodych przedsiębiorców, czyli pewnie was, albo osób, które chcą otworzyć biznes lub też interesują się biznesem i marketingiem internetowym, dlatego że ja bardzo się tym interesuję i jest to dla mnie jakby bardzo istotne w sprzedaży i w prowadzeniu mojej działalności. I na przykładzie mojej firmy, którą prowadzę z sukcesami od 10 lat, pokażę Wam, jak to zrobić, żeby rozwinąć swój biznes, czy też te swoje przedsięwzięcia, które macie. Czego nie robić? Pierwszy klient OKNARIO. Inspiracją w ogóle założenia mojej firmy. Ja ogólnie jestem bardzo lojalny, jeżeli chodzi o życie i o biznes. I ja moją karierę sprzedawcy i w ogóle okienną zaczynałem w bardzo podobnej firmie jak moja. Ja w ogóle przyjechałem na studia do Poznania, to było w 2005 roku, czyli już 17 lat temu. Studiowałem dziennie przez 3 lata, po 3 latach stwierdziłem, że chcę odciążyć rodziców, idę na studia zaoczne. Poszedłem na studia zaoczne i zacząłem pracować. Na początku już między studiami, między pierwszym a drugim rokiem, między drugim a trzecim, już chodziłem do pracy na całe wakacje, pracowałem na budowie, z tego względu, że no, myślałem, że to jest jakby najprostsze dla chłopaka, który akurat ma trochę też siły, bo dużo wtedy ćwiczyłem i stwierdziłem, że będę to robić i da mi to jakieś tam doświadczenie. Jednak po przepracowaniu iluś tych sezonów i pójściu na studia zaoczne stwierdziłem, że no już nie chcę wracać na budowę, chcę robić coś więcej. I najpierw w ogóle trafiłem na ogłoszenie pracy jako akwizytor. I to mi dużo dało bardzo. Czyli co robiłem? Trafiła się firma, która zaproponowała mi, że będę zarabiać, nie wiem, tam 200, 500, przepraszam, 200 do 300 zł dziennie, jeżeli będę robił dobre wyniki. Co robiłem? Sprzedawałem płyty CD za 20 zł. Te płyty tak naprawdę nie miały znaczenia, co to było, ale chodziliśmy jak zwykła akwizycja, czyli był jakiś tam lider sprzedaży i codziennie nas zabierał na inne osiedle, pukaliśmy od drzwi do drzwi, sprzedawaliśmy płyty za 20 zł różnym osobom. Na tych płytach były kolendy, piosenki dla dzieci, naprawdę rzeczy, których ludzie nie potrzebowali, ale ta praca uczyła mnie i innych, jak sprzedawać siebie, bo już teraz wiem o tym, że bardzo często ja sprzedając moje produkty nie sprzedaję jako klient nie kupuje czasami od firmy OKNARIO, tylko kupuje ode mnie je prosto i dlatego bardzo warto zadbać o swoją markę osobistą i o to, żeby jak najbardziej się doszkalać, bo to jest dosyć istotne.
Co zmieniło jakby wyniki mojej firmy na przykładzie tej tabeli, czyli kampania AdWords. Kiedyś, jak już wiecie, w 2012 założyłem swoją firmę. Pierwszym moim rokiem rozliczeniowym był ten 2013 i w 2014 siedziałem sobie, jak dziś pamiętam, właśnie niedaleko na Naramowicach w naszym mieszkaniu, kupiliśmy mieszkanie, z jednego pokoju sobie zrobiłem małe biuro i tam w tym biurze siedziałem i się zastanawiałem, co tu zrobić, żeby sobie zwiększyć ilość klientów. No i nie wiedziałem, co mam zrobić, no ja dużo jeździłem po budowach, szukałem sam klientów, ale dotarła do mnie reklama. Zajrzyj do AdWords, będziesz miał potencjalnych klientów, coś takiego, już nie pamiętam dokładnie nazwy. I zainteresowałem się tym. I od kiedy to robię i robię to do dzisiaj, to powiem wam, że jeszcze nie było miesiąca, w którym firma na tym nie zarobiła. To jest naprawdę świetna, świetna rzecz dla początkujących firm, przynajmniej w branżach usługowych, sprzedażowych, myślę, że też, zależy od produktów, ale świetna rzecz, dlatego że ta kampania startuje od zaraz. Tak jak w przypadku pozycjonowania czy kampanii na Facebooku, może podobnie do AdWordsów, ale ta kampania praktycznie od momentu pierwszego dnia praktycznie przynosi wyniki. Od razu, kiedy ją uruchomimy, to następnego dnia praktycznie już mamy pierwsze zapytania. I tak było u mnie. Ja w pierwszym moim roku przeznaczałem na kampanię AdWords na poziomie gdzieś 300 do 600 zł, bo też nie miałem dużego finansowania, ale za każdym razem, każdego miesiąca te pieniądze zwracały się z dużą nawiązką. Na chwilę obecną wydaję około, myślę, że 5 do 7 tysięcy miesięcznie na samą kampanię AdWords. To mi przynosi, żeby was nie skłamać, mogę wam zaraz powiedzieć, ile dokładnie, bo mam podpięty taki Google Analytics i tygodniowo zaraz zobaczymy, ile taka kampania mi na chwilę obecną przynosi klientów, czyli tam wejść na stronę. Wczoraj na mojej stronie było ponad 120 osób, ale z różnych źródeł. A jeżeli chodzi o ten tydzień, to z płatnych kampanii do mnie na stronę weszło 245 osób. Czyli to jest tak naprawdę, no podzielmy sobie to przez 7, to jest ponad 30 kilka osób dziennie wchodzi właśnie z tej jednej funkcji, czyli z tej kampanii AdWords. Mi się to bardzo opłaca, dlatego że ja sprzedaję dosyć drogie produkty, mam często klientów małych też, którzy kupują za 500 zł, 1000, 2000, ale też sprzedaję w setkach tysięcy, może nie często, ale 50, 60 do 100 tysięcy to jest mój jakby taki uśredniony klient. Także to jest jak najbardziej rzecz, którą bym proponował młodym przedsiębiorcom na start, bo jest najmniejszy próg wejścia i od razu działa. Zobaczycie sami, jeżeli zaczniecie to robić, to przyniesie to na pewno wam efekty, gwarantuję to. No i dotarliśmy do bardzo ważnego miejsca, czyli do opinii Google'a. Jak widzieliście wcześniej, miałem tą kampanię AdWords, miałem nowego pracownika i znowu mówię, kurczę, co tu zrobić? Kolejny kamień milowy, kamień milowy to nie jest, nie bez przyczyny jest to nazwane, to był kamień milowy w rozwoju mojej firmy. Co tutaj zrobić? Ja trochę podpatrzyłem właśnie od firmy Coffee Planet, czyli tej firmy, która nam tutaj dostarczyła ekspres i kawę.
To są moi znajomi, oni zaczęli kilka miesięcy albo rok wcześniej już mocno o to dbać i zaczęli mieć dużo więcej klientów. Ja mówię, kurczę, no faktycznie, no to jest chyba dobry pomysł, no spójrzcie na siebie. Jak wy teraz dzisiaj szukacie na przykład usług czy produktów w internecie? Ja na przykład jak szukam, nie wiem, hydraulika, no to wpisuję hydraulik Poznań, wyskakuje mi mapka Google'a, patrzę sobie po opiniach, tak? Czyli jeżeli mam na przykład hydraulika, który ma opinię, nie wiem, 4,8, 4,9, no to jest dla mnie interesujący, ale jeszcze lepiej, jak będzie miał dużo opinii. A jeżeli mam hydraulika, który ma poniżej 4 albo 4,2, no to mówię, ok, coś jest nie tak, sobie zaraz wjadę w jego opinię, przeczytam, czy te opinie są jakby realne, czy też nie, ile ich jest i na tej podstawie wybieram. No i lampka mi się zapaliła, mówię, kurczę, no faktycznie ja tak robię, firmy tak robią, czemu tego nie robić? I zacząłem o to bardzo dbać. To jest bardzo trudne. Do mnie ostatnio ktoś napisał właśnie z branży, bo mnie śledzi trochę osób też z branży i napisał do mnie, czy te wasze opinie są prawdziwe. Ja mówię, każda jest prawdziwa. Jakbyście sobie dzisiaj wpisali OKNARIO Poznań w Google, to wyskoczy wam nasza jakby firma. Mamy 235 opinii, średnią 4,9. Nie ma drugiej takiej firmy w naszej branży, która by miała takie opinie o takim wyniku. Tam mamy dosłownie, nie wiem, może jedną, dwie, trzy jedynki, ale takie no, naprawdę przypadkowe, dokładnie opisane, wyjaśnione. No, czasami tak się zdarza, że ktoś napisze, ale warto o to dbać, żeby poinformować tych przyszłych klientów, że to nie do końca tak jest, jak powinno być. Także mamy coś takiego. Druga taka firma w Poznaniu może ma gdzieś, nie wiem, ze 160 opinii, średnią 4,8, 4,7, a reszta to naprawdę są firmy, które, nie wiem, znam z doświadczenia, że mają, nie wiem, 30 lat doświadczenia w branży, są mocnym graczem na rynku, a mają, nie wiem, 15 opinii albo średnią 4,2. To wyobraźcie sobie, jeżeli wy dzisiaj szukacie na podstawie opinii, kogo wybierzecie? Pewnie, że mnie, dlatego że czujecie ode mnie znowu jakieś tam, macie do mnie zaufanie, tą pewność, dlatego bardzo warto o to dbać. I ten właśnie kolega napisał, czy to są kupione? Nie. A on mówi, to jak to robisz? Ja piszę do klientów i oni chcą wystawiać. Oczywiście, wiecie, duża mniejszość klientów wystawi wam opinię, naprawdę duża mniejszość. Ale my robimy zawsze w ten sposób taki sam. Ja robię tak, my co prawda robimy dużo klientów już na tą chwilę, bo w zeszłym roku było 500 klientów, także jest w czym wybierać, ale mamy taką strategię. Zawsze po zakończonej robocie, czy też pracy, usłudze, jaką wy byście mieli, robię w ten sposób. Dzwonię, mija tydzień, my sobie to z kolegą, z Maxem rozliczamy ten temat, sprawdzamy, jak tam wyszło finansowo i ja wtedy dzwonię do klienta i się pytam. Dzień dobry, chciałem się spytać, jak tam na przykład nasze okna albo rolety. Klient zazwyczaj zdziwiony, o, no, fajnie, że pan dzwoni. I no właśnie się pytam. I często klient mówi, o, bardzo dziękuję, wyszło wszystko super, bo bardzo dbamy o jakość wszystkich usług, ale jeżeli wyjdzie odwrotnie, bo czasami się zdarzy, że mówi, a wie pan co, bo gdzieś tam mi, nie wiem, okno ociera albo roleta nie do końca dobrze schodzi. To ja już mam jakby ten feedback, że muszę coś jeszcze zrobić, żeby tego klienta jeszcze bardziej zadowolić, bo mi na tym zadowoleniu najbardziej zależy. I teraz jeżeli ten klient mi da jakąś uwagę, to ja go w życiu nie poproszę o opinię, tylko mówię, dobra, okej, kiedy możemy się umówić, przyjedziemy. Ja mam na etecie zatrudnionych 4 serwisantów, którzy non-stop albo montują, albo serwisują.
I na tej zasadzie działamy. Ale jeżeli klient mi powie, wszystko jest super, tak jak ostatnio, to wtedy mówię do niego, czy mógłbym prosić na przykład o wystawienie nam pozytywnej opinii na Google, dlatego że to nam bardzo pomaga w przyciąganiu nowych klientów. Przeważnie ci klienci mówią, tak, jasne. Ja wtedy mam przygotowanego SMS-a w notatkach, taki szablon, którego wysyłam do każdego klienta, że proszę wpisać to i to i to i tam i tam i tam i wtedy ten klient pisze, co chce. I z tych klientów, którzy już mam zadowolonych, no to powiem wam średnio może 10-20% pisze tą opinię, ale bardzo ważne jest, żeby to robić, bo jeżeli na przykład, nie wiem, zadzwonimy do 5 klientów czy 10 w przeciągu roku i nam nikt nie odpisze, bo taka też może wyjść średnia z rachunku prawdopodobieństwa i się tym zrazimy, no to w życiu nie zbudujemy bazy opinii. Pozycjonowanie. I pozycjonowanie no to jest ogólnie trudna sprawa. Ja zrobiłem kiedyś błąd, dlatego że nie zacząłem od strony internetowej. Znaczy zacząłem od strony internetowej, ale mi pierwszą stronę zrobił kolega, później drugą stronę zrobiła już taka firma, która miała pozycjonować. Tak pozycjonowała tą stronę, że przez 4 lata w ogóle żadnych wyników nie było. Byliśmy gdzieś w 30. miejscu. Ja mówię, Boże, a mój kolega trafił właśnie z tą kawą i był co chwilę na pierwszym miejscu, tylko wiadomo, on ma inny rynek. Jak wpisywaliśmy te kilka lat temu, nie wiem, ekspresy kawa, no to wyskakiwało w Poznaniu, nie wiem, 5 firm, a jak wpiszecie okna Poznań, to wyskoczy, nie wiem, 150 firm. No i no w tym gąszczu trudno się wypozycjonować i mówię, dobra, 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 no ale już minęło 4 lata, mówię, nie no słuchaj, kurde, zrywamy umowę, bo mi to się w ogóle nie opłaca. My mieliśmy taką umowę, że ja mu płaciłem od wyników. Nie było wyników, to jemu nie płaciłem. Mi teoretycznie na początku pasowało, jemu też, bo nie musiał wykazywać jakby pracy. Możliwe, że nic nie robił, bo miał inne sprawy, ale ja nie miałem nowych klientów z pozycjonowania, bo mnie nigdzie nie było u góry, wpisując okna Poznań czy inne hasła. No i co? Później szukałem firmy. Gdzieś tam na Facebooku wyskoczyła firma, trafiłem na firmę niestety oszusta, na którą podpisałem przez 2 lata umowę, później jeszcze była sprawa w sądzie, też nic nie robili i miałem z nimi umowę hybrydową, że płaciłem im 200 zł miesięcznie plus od wyników. No niestety gdzieś tam miał jakieś wysokie rekomendacje, okazało się, że te rekomendacje były kupione i po prostu też źle trafiłem, ale w końcu tak szukałem, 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 no i co? Wpadłem na taki pomysł. Wpisałem sobie okna Poznań i kliknąłem sobie pierwszą firmę, która mi wyskoczyła w pozycjonowaniu w Google'ach. Kliknąłem na nią i zjechałem na dół strony i tam jest na dole strony zazwyczaj jest stópka firmy, która tą stronę zrobiła. Mówię, a kurde, mam was, mówię, dzwonię do nich. I zadzwoniłem do nich i mówię, wiecie co, tam widziałem, że robicie taką stronę takiej firmy i ich pozycjonujecie, czy można u was taką samą usługę wykupić pozycjonowania? Oni powiedzieli, że okej, nie ma z tym żadnego problemu, nie mają wyłączności na tą branżę na przykład, no bo już akurat jeżeli chodzi o kawę, to kiedyś proponowałem koledze, to bo chciał zmienić, to oni mieli wyłączność, ale na okna nie. I udało się. I powiedziałem im, proszę mi pozycjonujcie moją stronę. Powiedzieli, że mojej strony nie mogą pozycjonować, bo ona jest źle zrobiona. Ona była zrobiona w kreatorze i bardzo kiepsko będziemy pozycjonować. Trzeba ją zrobić w HTML-u zupełnie od nowa. Ja mówię, ile to będzie kosztować? Powiedzieli, że około 5000 złotych to będzie kosztować i Stwierdziłem, że dobra, ryzykuję i uwierzyłem im, bo widziałem ich wyniki. Także zapłaciłem im te 5000, zrobili mi super stronę, przynajmniej pod wypozycjonowanie, wygląda mi się też podoba i zaczęli pozycjonować. Bo zaczęli pozycjonować ją w 2019 roku, w którym na początku w ogóle nie mieliśmy żadnej widoczności. Na chwilę obecną, na chyba początek stycznia, jesteśmy 2000, w pierwszej 50 mamy 2000 chyba 150 haseł, a w pierwszej dziesiątce około 230 haseł. Okna Poznań to jest bardzo trudne hasło, tam jesteśmy gdzieś na 9 albo 10 pozycji, ale jakbyście sobie wpisali wszystko, co jest związane z roletami zewnętrznymi, to praktycznie macie nas na pierwszym miejscu. Jak wpiszecie sobie rolety zewnętrzne Poznań, rolety zewnętrzne cennik, parapety zewnętrzne Poznań, parapety, wymiana okien, takie rzeczy, no to naprawdę jesteśmy w czołówce i to też dodatkowo nam zwiększyło jakby przychody, bo zwiększyło nam klientów. Także tutaj pod tym względem to polecam. Ta firma, która nas pozycjonuje, to jest firma Verseo. To jest już naprawdę taka agencja, multiagencja z Poznania. Ona zatrudnia na chwilę obecną prawie 150 osób. Robią w całej Polsce. Nie wiem, czy już wyszli za granicę, czy nie, ale jakościowo mogę ich polecić z ręką na sercu. Robią świetną robotę. Co jeszcze? Kolejnym kamieniem milowym był oddział w Trzciance. Jak mówiłem wcześniej, na początku otworzyłem to biuro w Poznaniu i długo byłem w Poznaniu sam. Ja nie chciałem otwierać oddziału w innym mieście. Uważałem, że Poznań jest tak dużym miastem, że zupełnie mi starczy tutaj pracy na tym terenie i Wielkopolsce. Ale zależało mi na pewnej osobie. Ja kiedyś poznałem pewną osobę, Roberta Mendyka z Trzcianki, który był przedstawicielem handlowym w dużej firmie sprzedającej aluminium. I bardzo się polubiliśmy, rozmawialiśmy z nim telefonicznie. Okazało się, że w 2021 roku szuka pracy. I ja złapałem ten moment, bo chciałem zatrudnić handlowca na teren północnej Wielkopolski. I sobie tak wymyśliłem, że zrobię z niego handlowca. On oczywiście po dłuższych rozmowach ze mną w końcu się zgodził i zaczął pracować. Ale po 2 tygodniach pracy w domu stwierdził, czy może byśmy otworzyli biuro w Trzciance, bo mu to ułatwi pracę. Ja zgodziłem się z uwagi na to, że wiedziałem, że jest bardzo dobrym fachowcem. No i Trzcianka jest 100 km na północ od Poznania, także te lokale też są jakby dużo tańsze i ten koszt nie był taki wysoki. Co prawda sam remont biura kosztował kilkadziesiąt tysięcy, ale on w zeszłym całym roku na to zarobił. On zrobił w zeszłym roku sam dodatkowy milion obrotu, czyli z tych 4,3 to tak naprawdę my zrobiliśmy Poznaniem 3,3 miliona obrotu, a on zrobił milion i on jakby zarobił na ten remont i na swoją wypłatę też z lekką nawiązką. Także bardzo się cieszę, że ten krok uczyniłem i dzięki temu mam dwa oddziały, czyli mamy i biuro w Poznaniu, i biuro w Trzciance i na zapleczu jest decyzja, którą podejmujemy, gdzie będziemy otwierać teraz kolejne biuro już w Poznaniu, ale to już będzie biuro premium, tylko bardzo, bardzo, bardzo drogie produkty. Także to już jest w powijakach i prawdopodobnie, jak dobrze pójdzie, gdzieś kwiecień, maj będzie otwarte.
Jeżeli macie jakieś pytania, no to zadawajcie. Tak?
Chciałam Ci się zapytać, ile pieniędzy na początek, na start przeznaczasz na prowadzenie firmy? Na przykład w moim przypadku, kiedy jestem osobą początkującą i działam w swoim biznesie od 2 lat, to jaką kwotę taką minimalną powinnam przeznaczyć, żeby to przekładało się realnie na jakieś...
Okej. A powiedz mi, w jakiej branży pracujesz? Beauty. A co, masz salon beauty?
Zajmuję się stylizacją brwi.
Stylizacją brwi. A masz swój salon już, czy nie?
No tak.
Okej. I teraz tak, wiesz, co ja bym na twoim miejscu zrobił? Czy masz właśnie stronę internetową?
No nie mam.
No właśnie, czyli od tego bym zaczął, czyli zebrałbym środki albo bym po prostu nie zarobił, bo tak jak mówiłem wcześniej, żeby to dobrze rozkręcić, no bo też jak ty masz beauty i usługi, no to dobrze by było, żeby ci klienci mogli ciebie znaleźć. Na pewno bym wszystkie jakby moje siły i te środki przeznaczył na to, żeby zbudować silną stronę internetową. To myślę, że to jest w granicach kilku tysięcy. Teraz robiliśmy dla mojej żony właśnie stronę dla fotografa. No to już taka mniej rozbudowana strona to kosztowała chyba około 3000 zł, czyli to nie jest tak dużo, ale są to jakieś kwoty, czyli na pewno o tym bym pomyślał. No i dodatkowo jeszcze, jeżeli chciałbym jakby zdobyć nowych klientów, a nie miałbym za dużo pieniędzy na start, to na pewno wszystkie kanały na social mediach, tak? Czyli
No właśnie działam na Facebooku i na Instagramie i promuję sobie jakieś tam posty, no ale zastanawiam się, jaki budżet sobie ustawić, no żeby
tak, żeby to przynosiło wymierne efekty.
tak, na promocję jakiegoś posta związanego właśnie z usługami.
Wiesz co, bardzo ważne jest, żeby nawet nie dawać jakby wielkich kwot na post, ale żeby ta reklama była robiona w sposób ciągły. Dlatego, że wtedy to ma też większe efekty. Czyli na przykład dajesz, załóżmy, nie wiem, 5, 6, 7, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zł dziennie i robisz w sposób ciągły. I ta reklama musi trwać minimum 4 dni. Czyli robisz ją na przykład między 4 a 7 dni, to jest chyba najbardziej optymalna i robisz sobie tam, nie wiem, po 7 do 10 zł za ten dzień i wtedy lepiej zrobić więcej tych postów. Na pewno tak lepiej robić niż dać na przykład, nie wiem, 500 zł na reklamę na post, bo to ci nie przyniesie takich jakby rezultatów. Czyli stworzyć sobie kilka postów na miesiąc, myślę, że zupełnie około tam 1000 zł powinno wystarczyć na social media na początku, żeby to przynosiło wymierne efekty. TikTok jest taką platformą, że tam nie trzeba praktycznie w ogóle promować tam. Dlatego bardzo Was chcę namówić, żebyście zakładali swoje konta i tam dużo udostępniali, bo to jest jakby najlepsze social media teraz, bo są największe zasięgi, tak? I jak widzicie, ja mam z tego no już naprawdę duże profity i musicie tam być, bo to, a jeżeli chodzi o gdzie jeszcze największe pieniądze wydaję, to chyba największe ja wydaję w Google Adwords, bo to na poziomie kilku tysięcy złotych miesięcznie. Ja na marketing wydaję około 10 do 12 tysięcy miesięcznie. Tak naprawdę jak dzisiaj zapłacisz za Google Adwords, to jutro Twoje linki mogą być u góry. Akurat moja jest tam na trzecim miejscu, bo pewnie ktoś dał trochę więcej złotówek za to. Także, a zobaczcie sobie tutaj, jak jedziemy dalej, następnie macie mapkę. I teraz zobaczcie sobie porównanie tych trzech firm. Macie firmę Alton, ma 14 opinii 749. Macie moją firmę, ma 235 opinii 49. Macie Okno na Świat 6 opinii 737. No do kogo się zgłosicie? Wiadomo, że do mnie, bo nie ma jakby tutaj jakby innych podstaw, żeby to robić.
Czyli jesteśmy już po konferencji WIKAkon1, także cieszę się bardzo, dziękuję wszystkim za udział. Było 6 osób, które nas oglądały. Była dziewczyna z Łodzi, był facet z Grudziądza, także wszystkich Was serdecznie pozdrawiam i dziękuję. Plus ja i Seba, razem 8 osób. Myślę, że tego się spodziewałem, nawet w pewnym momencie myślałem, że będzie mniej osób, ale akurat, także ja zrobiłem to, co chciałem, czyli oddałem wartość moim obserwującym, którzy mnie śledzą na moich kanałach i pewnie niedługo będzie jeszcze nawet całe to wystąpienie na YouTubie. To tyle. Teraz się zbieramy powoli i jedziemy do domu. Jeszcze chciałem podziękować naszym sponsorom, czyli firmie OKNARIO, mojej firmie, która zasponsorowała wynajęcie tej sali, firmie Food Design, catering dietetyczny i Błażejowi, który nam tutaj zasponsorował jedzenie, bardzo dobre. I oczywiście firmie Coffee Planet, która zadbała o kawę i ekspres do kawy dla wszystkich tutaj naszych osób, które uczestniczyły. No i dziękujemy też za możliwość wynajęcia w tym miejscu Poznańskiemu Parkowi Technologiczno-Naukowemu na Poznańskich Naramowicach. Także dzięki, dzięki, dzięki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.